On ma dziewięćdziesiąt sześć lat, bełchatowski społecznik i działacz, członek i współzałożyciel Strzelca, a od dwa tysiące piątego roku honorowy obywatel Bełchatowa. Ona, o dwa lata młodsza, pogodna i pełna ciepła kobieta, która całe życie pracowała w bełchatowskiej bawełniance, wychowała czworo dzieci i dzielnie trwała u boku męża. Poznajcie Tomasza i Halinę Trawińskich, za sprawą których przeniesiemy się do dawnego Bełchatowa. Oboje tu się urodzili, tu w trudnych czasach dorastali, poznawali się i podjęli decyzję o wspólnym życiu, które nieprzerwanie trwa od ponad siedemdziesięciu lat.
Męża brat był drużynowym tutaj, męskiej drużyny, a ja byłam żeńskiej. I właśnie ta pani Ogórowska przyszła tam do męża brata, no i myśmy też tam byli i tam żeśmy się poznali.
Mój ojciec był komendantem Straży Rejonowej w Bełchatowie, a teściu, czyli pan Mycke, był sekretarzem miasta Bełchatowa. Oni się poznali i między sobą współpracowali. I ja, ponieważ no, byłem też w harcerstwie, a potem ten to, wie pani, poprzez, poprzez to, że komendant był w Strzelcu, komendantem Strzelca, a ja przed wojną już też do Strzelca należałem, to poprzez, poprzez ten właśnie Strzelec było takie powiązanie z małżonką.
Nie pamiętam już, jak to było, kiedy to było, ale na Sylwestra poszliśmy razem.
W czterdziestym piątym roku to pierwszy Sylwester był elegancka sala balowa tam na, straża, na Straży Pożarnej na placu Narutowicza. Tam, tam był. Człowiek młody to jeszcze umiał hulać. <laughs> Teraz już nie.
Tak, myśmy Krakowiaka myśmy tańczyli, to jeszcze po wszystkich balach potem żeśmy tańczyli tego krakowiaka.
Jak sami mówią, gdy wojna się skończyła, nic nie było takie samo jak przed trzydziestym dziewiątym rokiem, ale życie toczyło się dalej. Radość z odzyskanej wolności przeplatała się ze smutkiem powojennej rzeczywistości. W takiej atmosferze Halina z domu Mycke i Tomasz Trawiński wkraczali na nową drogę życia. Gdzie się spotykali, jak wspominają dzień, w którym powiedzieli sobie sakramentalne tak, opowiedzą sami.
Kiedyś pojechaliśmy rowerem Na Kurnos i tam później była taka górka i z tej górki żeśmy zjeżdżali. Ja na ramię, bo jednym rowerem. Pod górkę żeśmy podchodzili, a potem z górki żeśmy zjeżdżali. Też tam między lasami.
Spacerowaliśmy po parku tutaj u państwa, gdzie jest teraz muzeum, bo, bo, bo w pałacu żona mieszkała.
W pałacu.
Przynajmniej w okresie, kiedy ja chodziłem do żony, to żona mieszkała na pierwszym piętrze w tym północnej części pałacu. Ja tam chodziłem, zatem pobraliśmy się i stamtąd, stamtąd ślub, do ślubu poszliśmy na pieszo do, do kościoła na, na ulicę Kościuszki. siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego. Ślub odbył się w kościele na ulicy Kościuszki. Po godzinie, o, o,
Pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny.
tak, o dziesiątej był, była msza i po mszy był normalny, w czasie mszy był ślub.
Ja miałam sukienkę różową, taką wrzosową i na to miałam narzutkę białą. A na nogach miałam pepegi na gumie. No i potem żeśmy poszli do domu, to tam tylko najbliższa rodzina była. Mamusia i
Przyjęcie było tylko przyjęcie. U mamy. W pałacu, w pałacu.
obiad był, mam tak. No, tak jak z moim mężem można żyć.
<laughs> No, do dzisiejszego dnia żyjemy razem.
Nigdy, tak. Razem, tylko nigdy go nie było. Ile, ile razy człowiek siedział tylko i, i wyglądał. Idzie czy nie idzie.
A o tym, gdzie był pan Tomasz, kiedy żona na niego czekała i jak wyglądało ich codzienne życie przed i po ślubie, dowiemy się podczas następnego spotkania z bohaterami naszego wspomnieniowego cyklu Bełchatów wczoraj i dziś.